Siema, jestem Slasher, witamy was na kolejnym wyjeździe na kanale, tym razem odcinek specjalny, bo kolejny film z Marvela trafił na duże ekrany kin.
Nie nagrywaj.
Jest Łukasz? <laughs> Nie nagrywaj.
Nie nagrywaj.
Łukasz idzie, Łukasz nie będzie rozmawiać, bo Łukasz się boi bardzo spoilerów. To tak, pierwszy spoiler to taki, że Mysterio będzie na początku współpracować z Nickiem Furym, a potem okaże się, że właśnie jest takim szpiegiem trochę, no, będzie odpowiedzialny za te żywiołaki całe. I na koniec chyba zginie i wyjawi, znaczy nie wiem, czy zginie, ale wyjawi tożsamość Spidermana na koniec, więc będzie się ciężko z tym uporać. I dodatkowo film był dobrze zrobiony pod względem efektów, raczej lepszy niż poprzedni Far From Home. I tyle chyba. Już idziemy do kina, czeka na górze na nas, wszyscy ludzie czekają na nas, czyli Ola, Kamila, Staś.
Kubańczyk czeka. Czy zaprosiłeś tyle bydła? Patologia.
A no, tu jest Peter. A ty czemu nie z nimi? Dołączył Staszek, Botwicz.
Siema. Siema.
<laughs> Ej, chodźcie. Prezes. Twój popcorn? O, ty z rodzicami?
Nie.
Czekaj, bo jeszcze dwie osoby.
Ja tylko, że bilet firmowy dostałem.
A, z pracy, tak?
I nie mogłem wybrać miejsca.
To masz za free. To chodźcie, kupujemy. Idziemy do kasy.
A ja ci po filmie kasy dam. Za ten bilet, nie? Znaczy, co ja pierdolę, nie?
W sensie?
Nie wiem.
Openerze.
Nie wiem, no.
A, to problem.
Na grupie coś tam pisałem.
Czy za wszystkie płacicie od razu? Czy Oddzielnie, oddzielnie.
Oddzielnie.
Oddzielnie?
No, niestety.
23,50. 3,50.
Nie będzie.
Idźcie tam do kolegi, do tego. Zaraz. To które miejsce? Tam rezerwacja jest.
Rezerwacja. Na mnie.
33.
Oj. W ogóle nagrywamy. <laughs>
Tak samo się wkręciłem.
Może plakaty są, trzeba sprawdzić. Jest z Man of Black. No a potem.
To jest to?
No. A słyszałeś w ogóle, że w Ameryce znowu ponowili Endgame, tylko ze zwiastunami, takimi dodatkowymi. Ale tam nie ma za dużo nowych scen, tylko jest właśnie z Hulkiem jest i z kimś tam jeszcze. Że zaskakuje tak z budynku.
A coś jeszcze jest z torem.
Z Thorem? Nie wiem właśnie, nie wiem. Tylko wiem, że to jest, nie?
I dodatek z Kapitana Ameryki coś tam jest.
Kurde. A to i tak nie zobaczymy tego nigdzie, nie? Bo to tylko w Ameryce.
No tak.
One na bogato popcorn.
To ja podobnie. Bogato to. Ale fajny zestaw za 28 zł. Ten bilet darmowy.
Wyszło, że prezes ma bilet niezależny od niego, bo dostał w prezencie. My usiądziemy gdzie indziej, a i tak podsumujemy wszystko na koniec. Tu dziewczyny kupują popcorn chyba. A Łukasz i ten, nie wiem gdzie poszli. Serial aktorski. Już wchodzimy chyba.
No?
A oni?
A gdzie oni poleźli?
Ogólnie widziałem parę scen z filmu, także nie będę nic spoilerować.
O kurwa ma.
O, wycieczka szkolna, wycieczka. Nie, nie chcę, nie chcę.
Ale z czego z...
Far from home.
A.
Ty pewnie wszystko obejrzałeś, ale to taki szczegół.
Tak.
Ja myślę, że on wczoraj przyszedł i wczoraj obejrzał.
I wydał sobie pieniądze raz, bo drugi raz obejrzał.
Tak. A teraz tylko przyszedł, żeby wiecie, zrobić pozory, a później siedzi obok was.
Popsuć komuś zabawę.
Wiecie, to będzie ten moment.
Dlatego on będzie siedział obok ciebie, nie obok nas.
Nie obok mnie.
Jak nie?
Ja mam niezależne miejsce ode mnie.
Znaczy akurat...
Dla mnie firma to.
Staszek. Ale oni się spóźnią. Poszli do B1, gdzie jest duża kolejka. Także RIP.
Zapraszam. Zapraszam.
Ale się zagalopowałem. Reklamy.
Ale ludzie, ile ludzi, nie?
Dużo?
No.
W sumie to nie jest premiera, ale...
Ale nie, słuchaj, ale na tym nie było tak ten.
Dzień po premierze.
Ja nie mówię o tym, ja mówię, że na tym nie było. Na ulicy.
Tutaj. Miejsce 18. No to siema, do potem.
Ty czemu nie byłeś w sklepie? Nie.
Ja? Czekaj, czy nagrać?
A ty nagrasz film cały?
O, fajne światło. Fajne światło.
What are you gonna do about it?
You don't want any part of this.
Who is that guy?
He's like Iron Man and Thor rolled into one.
He's no Spider-Man.
What is it with you and Spider-Man?
What, he looks out for the neighborhood, has a dope suit, and I really respect him. Sup, loser?
Skończył się film. Schodzimy. Z tyłu idzie reszta. Dobra, to standardowa recenzja po całym filmie.
Nie, dobra, chodź, idziemy.
I on ma latarkę z paralizatorem. Albert.
Jak to kurwa, co to pstryka w tym?
No właśnie, to nie byle co.
Co? Dobra, my tu będziemy,
Ale tu łazienki są tam chyba. No właśnie.
Pomyłka, pomyłka. Tak, i co, Kuba, powiesz o tym filmie? Czy się podobał?
Bardzo się podobał, bardzo fajny film, dobra koncepcja na nową postać, która ma zastąpić Ironmana.
Tak, i właśnie miał to być Mysterio. Na początku zdobyliśmy jego zaufanie, okazało się, że niestety jest antagonistą, co nas trochę zaskoczyło, ale ty, jak mówiłeś, wiedziałeś, że on kłamie, tak, że...
Znaczy, było bardzo dużo różnego rodzaju myśli na ten temat. Niektórzy myśleli, że jest to z innego wymiaru, ale że na przykład będzie walczył z tymi potworami, jako że oni są wrogami, tak? Ale on tak naprawdę chciał uratować. Dużo było tego typu różnego rodzaju domysłów, ale końcowy efekt bardzo dobry.
Tak. No i dużo wizualizacji, efekty specjalne, kosmos, naprawdę lepszy film niż Homecoming. No, myślę, że ten film zarobi gdzieś koło miliard coś, gdzieś tak ponad, bo patrzyłem na box office ostatnio.
Bardzo dobrze.
Staszek i Łukasz poszli do Błeja, dziewczyny poszły tam gdzieś do łazienki i my wam recenzujemy, czy Peter Parker jest dobrym następcą Tony'ego.
Tak, tak.
Znaczy był trochę nieodpowiedzialny, ale to temu, żeby...
Nie, to nie chodzi o to, że on jest nieodpowiedzialny. On tak samo jak Tony, popełnia dużo błędów, ale na swoich błędach się uczy.
No.
Wszystko, co robi, rozmyśla tak samo jak Tony Stark. Tak samo przy budowie pancerza, tak? Tony Stark myślał nad tym. Każdą decyzję swoją przemyślał kilka razy, popełniał błędy i je naprawiał. Podobnie jak było z Ultronem, tak?
Tak, to był też wymysł Starka.
Ultrona też stworzył, żeby poprawić, tak, stan życia na świecie. Ostatecznie wyszło źle. Tak samo jak Peter Parker oddał, tak, władzę, że tak powiem, nad dronami Mysterionowi. No i ostatecznie wyszło nie za fajnie, ale wyrobił się chłopak.
Tak, no się udało. I czy Mysterio zginął? Co sądzisz o scenie po napisach, gdzie wyjawił?
Tak. Zginął, tak.
Bo wykryło, że nie ma żadnych tam iluzji.
Znaczy ogólnie iluzje mogły być tak przez prywatne drony.
Ten system wykrył okulary.
Podejrzewam, że to jest, że zginął, tak?
Kurde.
Dobrym aktorem. Peterem bardzo dobrze zagrał.
Ale co, że zdradził pseudonim Spidermana, imię i nazwisko, wszystko i te fałszywe informacje, co to ma wpływ, jak to ma wpływ? Bo był Oscorp, tak? W sensie ten taki gość korporacja.
Jest mała różnica, tak? Tony sam wyjawił swój sekret, tutaj sekret Petera został wyjawiony, ale i tak mimo wszystko myślę, że wyjdzie to Peterowi na dobre.
No dobra, w sumie taki znak zapytania i dużo pytań. Był film też z X-Menów, bo zamierzają X-Meny prowadzić przez 5 lat gdzieś około i tak ma być, żeby do Marvela to wszystko doszło, bo studio Fox zostało wykupione oficjalnie już jakiś czas temu.
Mhm.
Coś jeszcze? Kurde, właśnie nie wiem.
Myślę, że z mojej strony to wszystko.
Dobra, wystarczy. Zostawimy wam więcej niespodzianki na... No żebyście sami poszli i sami ocenili. My powiedzieliśmy trochę.
Nie, nie nagrywaj, nie nagrywaj.
Wracamy. Kuba już idzie, żegna się, do zobaczenia, się tam trzymaj, nie? Do kolejnych razów, do kolejnych filmów.
Tak.
No dobra, Staś dzień jest...
Dobra, ja się żegnam, bo mój siema.
Odlatuje, odlatuje.
Cześć wszystkim.
Tutaj Łukasz zamawia Bismarta. Okej, właśnie wychodzimy. Tam Łukasz się już pakuje. Jak wyjdziemy, to coś wam powiem, tak prywatnie. Okej, wychodzimy tam.
Straż miejsko-wiejska, kurde. Gra, z którym nie warto się dodawać.
Wracamy. I tak może powiem, usunięcie najważniejszej postaci z uniwersum dało mocno w kość wytwórni i w każdej chwili mogło go przywrócić. Scena po napisach, gdzie Nick Fury okazał się Talosem, czyli zmiennokształtnym Skrullem, może dać wiele do myślenia. Otóż Tony'ego Starka mogą w każdej chwili przywrócić na duże ekrany.
No tak.
Dokładnie tak. Tam już ekipa, ekipa. I więcej powiedział prezes Kuba. A niespodzianka dla was to przede wszystkim samemu pójście do kina i zobaczenie tak naprawdę.
No, <laughs> to niezła niespodzianka, <laughs> kurde.
<laughs>
Oni idą w patusiarskie rejony, patusie.
Siarskie rejony.
Ja nigdy tutaj nie byłem przy tych altanach, bo tu zawsze patusy. Ej, dawaj idziemy na Balaton na skatepark na chwilę.
Łukasz na pustkowiu. Trochę poćwiczyć, mi tata za chwilę przyjedzie po nas.
To dawaj trochę poćwiczyć, trochę
On już tutaj zakręca gdzieś. Czy jeszcze pytanie do ciebie, czy idziesz jeszcze raz na film, Łukasz?
Nie.
Ja idę z Adasiem jeszcze w poniedziałek.
Serio?
Mhm. Warto, warto, warto.
Patrz. Tam są dorośli ludzie, więc możemy przejść. Nie nagrywaj!
Tam Ola wraca, Ola wraca, Ola wraca.
Spadający gram, coś tam grało, Michał Live, coś tam. Idziemy nas poćwiczyć trochę. Ja bym chciał, żebyś teraz w nowych butach przeszedł do tym.
Może przejdę.
Teraz ty, teraz ty.
Teraz ty. <laughs>
Ja nie lubię tutaj właśnie być, bo tutaj jest ślisko strasznie.
Ja teraz mam nową ulubioną postać w uniwersum.
No. Niestety.
Mysterio, Mysterio.
Ciebie utożsamiam z Flashem Thompsonem. Też z kamerą chodzisz.
Ale nie, ja z kamerą chodzę, mamy kanał. Ale tak normalnie to green screen i filmowanie to moja pasja. Nie bez powodu Mysterio miał taki strój, nie? W sensie taki green screenowy, taki wiesz.
No, no a ty też chciałbyś w takim...
Taki szary. I ja wiem, ja już od razu poznałem, ktoś kto się zna, to wie, o co chodzi.
Ale Mysterio nie żyje.
Znaczy, żyje.
<laughs>
<laughs> Wyjazd na siłownię będzie oczywiście za jakiś, nie wiem, tydzień. Ostatnio trochę padało, więc jest mokro. Ale to nie oznacza, że nie można ćwiczyć. Ola już poszło. Tak. Ja powiedziałem, że ty zaraz przyjedziesz, ale ona powiedziała, nie, to my już pójdziemy.
Gdzie?
I właśnie głupio, głupio.